Dzień dobry. Chciałem powiedzieć, że każdy z nas może mieć taką siłę modlitwy i potęgę jak Ojciec Pio. Jak Ojciec Pio. Albo siostra Faustyna. Bóg nie broni nikomu z nas jakiejkolwiek łaski. Chcemy, dostaniemy. <laughs> Dlaczego niektórzy nie dostają tacy jak ja? Bo ja już jestem pyszny, czyli pysio, pysio, a byłbym jeszcze bardziej pyszny. Chodzi o to, że ojciec Pio w swojej karierze życiowej i zakonniczej 10 lat miał zakaz spotykania się z ludźmi. I na koniec swojego życia, no nie było mu to miłe w tym momencie, jak to się działo, ale potem na koniec swojego życia powiedział, że on wie, o co chodziło. On jako młody zakonnik zaczął popadać w pychę, to znaczy ludzie wszyscy całowali go po rękach. Chodzili, klękali przed nim, tak? No niemalże jak przed Bogiem, ponieważ prosili o łaski i je otrzymywali. Więc no, nie jesteśmy odporni na pychę. Nikt z nas. Szczególnie jak się zaczynamy robić sławni. Tak, Jacek na TikToku. <laughs> Jestem w szoku, bo znalazłem taką funkcję w TikToku mówiącą analiza ilości oglądań i okazuje się, że ogląda mnie prawie 6 milionów Polaków. Jak to możliwe? Przecież to prawie wszyscy ludzie, którzy mają TikToka w Polsce, bo przecież nie wszyscy mają, tak? A cały nasz kraj to ma z 35 milionów. To oglądają mnie prawie wszyscy. Starego dziada, co gada przeróżne rzeczy. To jest szok. No, mnie to bardzo dziwi, że komuś się chce wejść do nieba. <laughs> No bo jak ja jestem codziennie w kościele, to w kościele tutaj w takich małych miejscowościach jest 50 osób. Na mszy świętej 20, 30, 50. Zupełnie w małych wsiach to są 4-5 osób, 5 osób, 4-5 osób w zwykły dzień. No więc super mało, tak? Natomiast Jacka ludzie słuchają, no nie bardzo kojarzę, bo no to chyba lepiej pójść do kościoła i uwielbić chwałę Pana Boga, przyjąć komunię świętą i słuchać Jacka. No ale może tak Bóg wymyślił, że trzeba najpierw posłuchać Jacka, żeby do kościoła pójść. Nie wiem, o co chodzi. Tych moich filmów zrobiłem pewnie z 2000. Od jakiegoś czasu je numeruję, ale jeszcze przedtem było 1000. A może więcej, nie trudno policzyć już to, bo może więcej niż 2000. Ale otworzeń tych filmów jest ponad 21 milionów. Szok, to jest dla mnie szok. <clears throat> Moje dzieci już dawno nie chcą tego słuchać.
One już to wszystko usłyszały dawno, dawno temu. <laughs> Ale jak sobie umrę, to one znowu zaczną słuchać. <laughs> To tak to jest. <laughs> Tak to jest niesamowite to w tym życiu. Więc dlaczego ja nie dostaję takiej łaski jak ojciec Pio? No bo by mi woda sodowa do głowy uderzyła. No, jak ja miał wiarę jak ziarnko gorczycy, to ja bym zaczął góry przesuwać. No, mi się podoba Tajlandia niesamowicie. I te takie skały wychodzące z wody, takie maczugi, no to ja od razu bym przeniósł je do Zatoki Gdańskiej, a jeszcze do tego zmieniłbym temperaturę w Zatoce Gdańskiej na 30 stopni. 30 to najlepsza temperatura. Ja przy mniejszej temperaturze marznę po godzinie. To znaczy jak jest 28-29, to po godzinie jest mi zimno. Przy 30-31 stopniach nie marznę w ogóle. I wiem, że powyżej 36 jest nieprzyjemnie. Ja się kiedyś kąpałem w Dubaju, znaczy w Zatoce Perskiej. Było 30, prawie 37 stopni. Było nieprzyjemnie. Ja myślałem, że pójdę schłodzę się do wody, a tam było upalnie. No, latem w Zatoce Perskiej woda ma 38, a bywa i 39, zależy w którym miejscu. No to to jest dużo za dużo. A 30, 31 to bajka. Już miałem taki zegarek kiedyś pokazujący temperaturę wody. To już dokładnie wiem, o co mi chodzi i kiedy marznę, a kiedy nie. Więc z powodów oczywistych ja tej łaski nie dostaję, ponieważ pewnie by mi, jakbym jeszcze więcej dostał, nie dostałem, to by mi zaszkodziło na moją pysio, pysio, pyszność. Ale gdyby człowiek był na tyle rozsądny, żeby się nie wbijać w pychę, to Bóg nie blokuje żadnej łaski nikomu. Absolutnie nikomu. I żadnej. Właśnie jedynym limitem jest, że Bóg wie, jak dałby tyle za dużo łask, no to woda sodowa do głowy uderza. No to jak Bóg wie, że uderzy, no to nie daje. Pan Jezus kiedyś powiedział w objawieniach, że najbardziej ludzie będą dziękować za te łaski, których nie otrzymali, które prosili i nie otrzymali, bo będą znali konsekwencje tych łask, gdyby Bóg dał. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję, za ogrom otrzymanych łask i błogosławieństwa. Wszystko rozumiem, ja wiem, że więcej już nie bardzo można dać Jackowi. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Zawsze dzieje Twoja święta wola, Panie Boże. Ale jakby można było, to ja chętnie przyjmę wszystko. <laughs> Dziękuję, Panie Boże.